W tym odcinku poradnik, jak się nauczyć wheelie w wersji prostej, znaczy w wersji ciesięcej, cie, cie, sen, po prostu w wersji dziecięcej. Wiecie, o co mi chodzi. Dobra. Pierwszą taką sprawą chyba jest, żebyście w G dwa, jak macie, albo w G cztery, odkręcili tu hamulec, żeby zaciskało mocno. Potem tutaj, ja już mam, nie będę, mogę tak zrobić. Tutaj, żeby było. W G cztery jak macie, to te cztery śrubki odkręćcie i tutaj trochę będzie git. Więc pierwszego kroku to na tyle. Drugi krok jest. Drugi krok jest dodanie, dodanie gazu manetką i hamulcem. Znaczy, ten poradnik na G cztery i G dwa. Dobra, wracając. Jak czepi się wheelie na G dwa albo innej hulajnodze, po prostu odkręćcie hamulec. Jak nie, poszukajcie inny poradnik.
叽叽喳喳不得下达，想过哈皮，闭上你的嘴巴，我不想听。
O.
对的选择，除了下课吃饭睡觉都懒得，我的沙子你跑过去街头，看会口味是的胃口。
Dobra, czekajcie.
Kill my enemy, trouble the beat.
Więc
我谁都不信，suck my D, suck my D，
podam sobie, podam sobie tutaj gaz. Znaczy, gdy już... Dobra. Przechodzimy do kroku drugiego. Drugim krokiem jest zrobienie takie coś.
Remember me. Fuck, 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 fuck that shit, man. We fuck it. We fuck it.
Dobra.
Drugim krokiem
Fuck it, E, fuck it, E, kill my enemy, drop the beat.
jest
Fuck it, E, fuck it, E，你说你喜欢现在不行，suck my dick, suck my dick, bitches are repeated, suck my dick，帕克索里，帕克索里，下的 是都是 卡斯的搞定。
przepięcie kierunki naokoło. I to pokażę wam po krok.
不管你好大个小兄弟，热的老子就要你的命，脚底下的位置留给你，跑过的把老子吃人的天着你，这圈子别的黄金，全都是我的想要给你打不醉，让老子带到你在附近，一点一点把你手给你打过去。我在这谁不会追来，我在为你自己挥霍，我跟我弟兄配合，你看你个人就像是废物，小的鸟大大，石头往下那个钻石蹦着火花，是不是傻？
Zakłada gaz, czyli was zakładam, czyli noka.
上脚不想弄到的傻，要比我只有爱。
Dobra, więc tak to wygląda z pierwszej kamerki.
广告都不算只可能没有老子说的好的 money，出的是中你妈的还要把你。现在这个游戏已经
O, znaczy nie to.
你肯定看不懂，不是一堆人根本就耍不拢，偷偷
Tak drugi krok.
请不要在背后叽叽
Tak drugi krok wygląda z pierwszej kamerki.
闭上你的嘴巴，我不想听。
Potem musi, trzeci krok jest kontrolowanie manetką
除了下课吃饭睡，你跑过去街头，看会个胃口。
i hamulcem. Więc gdy lecicie,
Fuck it, kill my enemy, drop the beat. Fuck it, fuck it.
gdy, gdy lecicie w dół, klikacie hamulec letko. Oczywiście tam tylni.
帕克手里，
Gdy jesteście za nisko, czyli to jest to jest to. Ej no, ten hamulec mi nie działa. Dobra, powiedzmy, że to jest za nisko, to klikacie gaz. Więc pamiętajcie, że jak się... A, i czwartym krokiem, czyli ostatnim, jest kontrolowanie, kontrolowanie i połączenie wszystko razem i złapanie balansu. Jak chcecie na przykład z nogą. Dobra, teraz przechodzimy do poradniku, jak się nauczyć wheelie z nogą z tyłu. Znaczy z dwoma nogami na podejściu.
Drop the beat, fuck it, E, fuck it, E.
Czyli tak.
Suck my dick, suck my dick, bitches are repeated, suck my dick, 手里，帕克手里，下的是都是卡斯的
O.
Dobra, więc te wszystkie kroki są takie same. I to jest to samo, tylko trzeba więcej balansu złapać, dać noki w ten sposób. Wasza lepsza do przodu, znaczy wasza lepsza do tyłu, a gorsza do przodu. No i staracie się nie odrywać tutaj nogi. Teraz przechodzimy do poradniku, jak się nauczyć wheelie, że szorujecie szorowaniem, więc pół tam, więc to wszystko to jest takie same, tylko nie robicie, nie wiem, tak, tak jak wtedy, tylko robicie szorowaniem. Na asfalcie się lepiej uczy z szorowania, tak by the way, albo na gumie. O, teraz dobrze wyszło. Dobra, pokażę wam. Nie odrywacie po prostu, nie? Gleba była prawie. Ważne też jest to, że jak chcecie robić, tutaj robicie to samo z tą. Tylko z nogą jest trudniejsza. Trochę, chyba. Więc co kto woli. Więc to tyle z poradniku, jak latać na kola w trzech sposobach. Pamiętajcie, że jak się chcecie tak serio, serio nauczyć, próbujcie, jak za mocno wyrwie, uciekajcie dla bezpieczeństwa i nawet możecie puścić hulajnogę, jak upadacie. I po prostu szybko wyskoczyć z niej. Jest to waszego bezpieczeństwa i pamiętajcie, no, na ten poradnik obowiązkowy kask.
Więc to tyle z tego odcinka. Więc nara.